No i tak to wygląda. Ostatnio vlogów na Gniewomir.in troszeczkę mniej, ale po prostu roboty mnóstwo na każdej różnej płaszczyźnie. Ja się sobie dołożyłem, ponieważ wymyśliłem wczoraj wymyśliłem sobie UkuleleChallenge i przez 7 dni nagrywam po prostu vloga w temacie ukulele. Dzisiaj był drugi dzień, właśnie poszedł kolejny film. Przede mną jeszcze 5 dni, więc sporo nagrywania. Właśnie wróciliśmy z Shanti z małego biegania. Nie biegaliśmy razem, żeby nie skłamać, dobre półtorej tygodnia, ponieważ po ostatniej naszej wizycie właśnie 1 maja na Górze Baranie skręciłem niefortunnie kostkę i tak naprawdę wyłączony z jakiegokolwiek większego ruchu. Dzisiaj trochę zaryzykowałem i po prostu poszliśmy w las. A poszliśmy dlatego, bo już po prostu nie mogłem patrzeć, jak ten biedny pies, że tak powiem, czeźnie. Całe szczęście szachrajka chociaż trochę po prostu z nią gdzieś tam pobiegała, gdzieś poszła na jakiś dłuższy spacer, a tak to biedna Shanti po prostu całkowicie wyłączona z jakiegoś większego biegania. Mówię, że dużo się dzieje, ponieważ i po prostu praca, i tysiąc jakichś różnych jeszcze obowiązków, do tego oczywiście ogród. Tak jak widzisz, tam trochę ogarnialiśmy przez ostatnie 2 dni szklarenkę. Tak jak widzisz, jestem w tej chwili ubrany jak totalny obwieś, po prostu roboczy ciuch, który mogę po prostu ubłocić, upocić, upierdzielić. No ale dlaczego właściwie ten vlog? Mówię ci i pokazuję, jak jestem ubrany, po prostu weź pan, nie wychodź panie poza swoją wieś, poza dom, poza ogród w tym stroju. Ale po prostu dlaczego o tym mówię? Ponieważ to pokazuje, jak prostym i niesamowicie po prostu przyjaznym dla każdego sportem jest bieganie. Nie potrzebujesz tak naprawdę do tego żadnego specjalistycznego ani obuwia, tym bardziej ciuchów. Spójrz na mnie, po prostu biegałem przed chwileczką w dżinach, w jakiejś po prostu bawełnianej bluzie i po prostu dało radę. Do tego jeszcze mam buty, które jak widzisz dawno powinny zostać wyrzucone, ale są dla mnie idealnymi butami po prostu do robót tutaj porządkowych, ogrodowych. Jest to stary Asics, któremu z półtorej roku temu albo i 2 lata temu wyciąłem podeszwę i zrobiłem z niego porządny, naturalistyczny but. Użytkowałem do momentu, aż się zaczął rozpadać, ale jak widzisz, jeszcze całkiem dobrze się sprawuje, po prostu poszliśmy pobiegać w terenie i dał fajnie radę. No i tym krótkim vlogiem chciałem Ci powiedzieć, że tak naprawdę, aby biegać, nie potrzebuję żadnego specjalistycznego sprzętu, nie wiadomo jakiej kasy. Tak naprawdę liczą się głównie chęci. Chęci i trochę wewnętrznej siły, która sprawi, że ruszysz 4 litery, wyjdziesz, zrobisz 1, 2, 3, kilkanaście, kilkaset, kilka tysięcy kroków i zobaczysz, jak jest po prostu fajnie. Aloha, pozdrawiam serdecznie.